Gościć we Wrocławiu w domu pani Lucyny Łobos i jej męża Billa Browna. I y, mimo tego, że ci wspaniali ludzie, jak y, pisze pani dyrektor naczelna Radia Idea, pani Maria Kubacka, ci wspaniali, wyjątkowi ludzie tak wiele robią dla całej ludzkości, nie zatracili poczucia rzeczywistości i prywatnie żyją zwyczajnie, jak przeciętna, normalna rodzina. Korzystając z Państwa zaproszenia, złożyliśmy w imieniu własnym oraz w imieniu naszych słuchaczy najserdeczniejsze życzenia noworoczne, przede wszystkim dużo zdrowia i wytrwałości w tym, co Państwo robią, zwłaszcza pani Lucynie, wytrwałości i więcej zrozumienia od ludzi, którzy nie do końca rozumieją przekazy, a mimo to mają odwagę publicznie <clears throat> krytykować to, czego ich umysł po prostu nie jest w stanie przyswoić. My mieliśmy zaszczyt bliżej poznać panią podczas wspólnego pobytu w Egipcie i możemy Państwa zapewnić, że jest to wspaniała, wyjątkowa, <clears throat> pełna energii, wiedząca czego chce pani lwica, dosłownie i w przenośni, pani Lucyna Łobos, przy tym wszystkim zasługująca na szacunek i podziw. Słuchanie, a nie powiem samo przebywanie w towarzystwie pani Lucyny jest wielkim zaszczytem i przywilejem, który za naszym pośrednictwem chcemy naszym słuchaczom w prezencie noworocznym podarować. Korzystając z okazji, chcemy również złożyć całej grupie, która leciała z nami do Egiptu, najlepsze noworoczne życzenia Jarosławi, Jarosławowi Świtoniowi, jego synowi Adamowi, Mariuszowi Borkowskiemu i Cezarowi, Cezaremu Stachoniowi, a także wszystkim ludziom dobrej woli, którym los naszej Matki Ziemi nie jest obojętny. Do siego roku, pisze pani Maria Kubacka na stronie swojego radia w w w kropka idea radio kropka p l. Na naszą prośbę, jak dalej pisze pani redaktor, pani Lucyna zgodziła się połączyć z przewodnikiem duchowym i opiekunem ziemi, żeby przekazać orędzie na dwa tysiące dziewiąty rok. To orędzie znajduje się na stronie Radia Idea, który przed chwilą wymieniłam, w w w kropka idea radio kropka p l, jak również zostanie za chwilę w tym programie odczytane, zwłaszcza dla Państwa, którzy nie posługują się internetem. Witajcie. Witajcie tego niedzielnego dnia jeszcze starego roku. Ja, Enki lub Samuel, istota duchowa, będę z wami dzisiaj tego dnia.
Moja energia będzie, będę mówił do tych, którzy mnie znają, do tych, którzy mnie nie znają i do tych, którzy mnie nie akceptują, a nawet do tych, co kochają i do tych, którzy mnie nienawidzą. Jestem podciągnięty pod ezoterykę, pod parapsychologię, tak mówią naukowcy. Ja mówię dzisiaj inaczej. Jest to połączenie telepatyczne pomiędzy światem materii a światem ducha. To połączenie ma wielu ludzi, ale gdyby tak ludzie chcieli, takie połączenie może mieć każdy. Telepatia jest czymś znanym we wszechświecie. Jest praktykowane to połączenie. Na dzień dzisiejszy dużo, dużo ludzi odrzuca tą metodę połączenia. Wstydzą się nas. Wstydzą się mówić o kontaktach z nami. Teraz bijemy na alarm. Kochani, bo za kilka dni mamy nowy rok. Rok dwa tysiące dziewiąty, który nie przyniesie poprawy, jak to mówią co niektórzy. Obiecują poprawę, obiecują dobrobyt. Nic takiego się nie wydarzy, wręcz przeciwnie. Od nowego roku weszła ustawa, która jest tylko przekazywana władzom najwyższym, czyli zatajać fakty. Fakty, jakie będą na ziemi, co by nie nakarmić tym społeczeństwa. Fakty czy wydarzenia, jakie będą na ziemi, będą katastroficzne. Tak jak mówiłem wiele razy, że z roku na rok wydarzenia będą się potęgować, aż do roku dwa tysiące dwunastego. I rok dwa tysiące dwunasty nie jest bajką dla niegrzecznych dzieci i nie jest rokiem, z którego można czynić sobie pośmiewisko, a przy tym z nas też. Rok dwa tysiące dwunasty jest rokiem przełomowym dla Ziemi i dla ludzkości. Ten czas cykliczny powtarza się na planecie Ziemia co dwadzieścia pięć tysięcy lat. W imię czego i kogo teraz ten rytm miałby być zmieniony? A ponadto nie da się, bo cykl dwudziestopięciotysięczny obejmuje nie tylko Ziemię, ale cały Układ Słoneczny. I gdyby teraz istota najwyższa, Bóg, w którego i tak moc ludzi nie wierzy, zmienił postanowienie i zmienił cykl, zaburzyłby w ten sposób cykl kosmiczny w Układzie Słonecznym. Dlatego to od wielu, wielu lat, naprawdę od wielu, bo od dwóch tysięcy lat mówi się o tym czasie, o roku dwutysięcznym dwunastym.
Powrócę do roku dwa tysiące dziewiątego, którego tak się większość ludzi zaczyna bać. I słusznie, bo głęboko w podświadomości ten, co wierzy i ten, co nie wierzy, jest podawany właśnie ten strach. Strach czy walka o przeżycie. Tu trzeba się zastanowić nad tym i trzeba by wyeliminować jedno i drugie, i strach, i walkę o przeżycie, a swoją energię skierować na to, jak ratować Ziemię, a przy okazji siebie i swoich bliskich. Ponownie powracam do roku dwa tysiące dziewiątego. Tego roku budzącego nadzieję i strach. Słuszny strach. Otóż Dalaj Lama, który był niedawno w Polsce. Nie było to przypadkiem, nie był to przypadek. Będzie on objeżdżał inne kraje też. Wiadomo, że zwaśnione strony pomiędzy Tybetem a Chinami są ogromne. Jaką potęgą są Chiny, mówić nie muszę. I jak bardzo Polska naraziła się Chinom. To, co mówią w środkach masowego przekazu, że to jest drobne nieporozumienie, to jest nieporozumienie w tych słowach. Chiny tylko czekają na okazję, żeby odegrać się na wszystkich krajach, które proszą o Dalaj Lamę. Chcą zetrzeć z powierzchni ziemi Tybet. Tą kulturę tych uduchowionych mnichów, bo też to nie uda się, bo Tybet jest kolebką historii. A tego, że ze strony Chin w roku dwa tysiące dziewiątym czeka Polskę dużo nieporozumień, ucierpią na tym ludzie właśnie tacy przeciętni ludzie jak wy. Czekają was jeszcze powodzie i to już na wiosnę. To czegoś Pols- czego Polska nie miała, co związane z klimatem jest, huragany, tornada, to też was czeka. Prosiłem, prosiłem dużo wcześniej o coś, co mogło już być w kosmosie, o energię miłości. Teraz już prosić nie będę, bo słowa moje trafiają w próżnię. Mogę tylko powiedzieć, jako nie życzenia noworoczne, bo życzyć naprawdę nie ma czego, ale mogę powiedzieć, zastanówcie się nad sobą, nad swoimi bliskimi. Zadajcie sobie pytanie, czy oby na pewno chcecie żyć na tej pięknej planecie Ziemia? A teraz słucham tych kilku, po tych kilku słowach mojego orędzia noworocznego waszych pytań. A oto odpowiedzi na pytania słuchaczy Radia Idea i odpowiedzi udzielone przez samego ENKI. Co przyniesie nam nowy rok w polityce, finansach i na rynku pracy? ENKI. Jeśli mówić o bezpieczeństwie, to nie umiem znaleźć określenia, słowa, które mogłoby pasować do bezpieczeństwa.
Rynek pracy oczywiście dzięki Chinom będzie się załamywał. Finanse, banki, jeśli będzie upadać gospodarka, to i banki będą też upadać. Czyli na tym poziomie Polskę nie czeka nic dobrego. Kolejne pytanie. Czy możemy w Polsce w przyszłym roku dwa tysiące dziewiątym spodziewać się kataklizmów? Jak tak, to jakich? Odpowiedź. Nie ma takiego regionu, który nie odczułby skutków gniewu Matki Ziemi. W różnych odstępach czasu całą Polskę będą dotykać różnego rodzaju kataklizmy i katastrofy. Pytanie. Czy znajdą się środki i przychylne decyzje dotyczące wykopalisk w Egipcie? Odpowiedź. Tutaj jest nadzieja i tą dużą nadzieją po przyglądaniu się waszym poczynaniom, waszemu zaangażowaniu. Nie mówię wszyscy, ale ignorancją dużą i samo przyglądanie się, tylko przyglądanie się, co dalej dzieje się w misji Faraon. Jest nieporozumienie. Dlatego to postanowiliśmy do głosu dopuścić ezoterykę, czyli wprowadzić dodatkowe osoby, które mają wpływy, mają pieniądze. I dlatego to z pewnego kraju wybraliśmy osobę i ja osobiście dałem tej osobie przekaz i polecenie rozpoczęcia współpracy. Także ezoteryka, tak to mówicie, rusza do boju. Kiedy my zaczynamy pracować nad misją Faraon, myślę, nie, nie myślę, ja wiem, myślę to nieprawidłowe określenie. Wiem, że już maj, czerwiec będą środki. Ogromne zaangażowanie ezoteryczne właśnie w misji ratowania Ziemi. Pytania od Magdaleny. Czy ludzie świadomi, nie mający nic wspólnego z projektem Cheops, także mają szansę na ocalenie w katastrofie, jaka ma nastąpić w roku dwa tysiące dwunastym? Odpowiedź. Magdaleno, co uważasz za ludzi świadomych? Świadomych ludzi roku dwunastego, Magdaleno, jest dziewięćdziesiąt procent. Wśród tych procentów są tacy świadomi, którzy pałają ogromną nienawiścią, którzy łapią czas po to, żeby jak najwięcej przeżyć. Nawet zdobyć dobra materialne po to, żeby mieć po roku dwunastym. Tak, to tak jest, Magdaleno, że prawie każda istota ludzka, nie widząc swoich błędów, widząc tylko świadomość tego, mówi tak. Przecież ja postępuję dobrze. To on czy ona postępuje źle. Nikt nie chce zobaczyć swoich błędów. Nie wystarczy być tylko świadomym, w różny sposób można być zaangażowanym. I wtedy to my, istoty duchowe, na taką osobę patrzymy już zupełnie inaczej.
Zaangażować się można w każdy sposób. Każdy sposób jest dobry, żeby dać nam tą cząstkę, nawet swojej energii. I wtedy można mówić, jestem świadoma, jestem zaangażowana. Pytanie, w jaką religię wierzy Enki i dlaczego? Czyli ja, Enki. Religie. Religie na ziemi zostały ustanowione przez was ludzi od tysiącleci, po to, żeby przywódcy każdej religii uważali się za najważniejszych. I twoją religię za tą właśnie właściwą. Ja nie należę do żadnego ugrupowania religijnego, tego ziemskiego. Moją religią i moją siedzibą w świątyni jest świątynia Boga. Boga tam wysoko w przestworzach, nie ma odległości. Czyli Bóg. Bóg jest moją religią i tylko On. Pytanie. Czy ludzie w odpowiedniej chwili zareagują na to, co się ma wydarzyć w dwa tysiące dziewiątym roku? Enki, nawet nie wyobrażasz sobie, ilu z nas istot duchowych, bytów innych wymiarów, klanów życzyłoby sobie właśnie tego, żeby ludzie w porę się opamiętali, w porę zauważyli zbliżające się niebezpieczeństwo i w porę zareagowali na to zbliżające się niebezpieczeństwo. Naprawdę nie licząc czasu tego roku dwunastego, mamy trzy lata. Nie jest to dużo, ale też i nie mało, bo przy ogromnym zaangażowaniu z każdej strony i tej arabskiej też bardzo szybko można wykopać faraona. I tutaj chciałbym dodać, bo wiem, że moje słowa pójdą w eter. Przy twoim pytaniu, Magdaleno, chcę umieścić kilka słów moich dotyczących misji Faraon. Skrywamy, skrywamy największą tajemnicę piramid, Faraon, którą zna nasza łączniczka. Nie wyjawi jej nawet, gdyby ją przypiekali. Ujawniona zostanie wtedy, kiedy rozpoczną się wykopaliska w Gizie. Tej tajemnicy jeszcze nikt nie przeczytał. Tajemnica owa zapisana jest w grobowcu Cheopsa drugiego. Po dostaniu się do grobowca, po otwarciu tego grobowca odczytają tajemnicę i wtedy prawda ujrzy słońce. Jaka to tajemnica, nie wyjawię, ale cieszę się, że wszystko zostało ujawnione. Nie wszystko zostało powiedziane.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by B C N Productions. This is W P N A Oak Park.